Wiesz jaki?
Be quiet.
No dobrze. Powiedzmy tylko o leniu wierszyk, dobrze? Powiesz o leniu? Na tapczanie
Siedzi leń.
nic nie robi.
Cały dzień.
O!
Sobie
Jak to? Ja nic.
nie robił.
A kto siedzi? A kto zjadł pierwsze? No ale nie widzę ci buzi. Śnia? Danie. A kto dziś? Pluł? I?
Łapał,
Pięknie! A kto się w głowę? Pod?
rapał.
A kto dziś zgubił? K. Losze. O! Nairy? Co było dalej? O! Proszę! Nairy? Czy ty mnie słuchasz w ogóle, dziecko kochane?
Nie.
A dlaczego nie? Czy tak jest grzecznie nie słuchać mamy? Nairy? Czy tak jest grzecznie nie słuchać mamy? Żabo? Dlaczego mnie nie słuchasz? Dlaczego mnie nie słuchasz? Co? Jesteś zła na mnie? Nairy, jesteś na mnie Nie jesteś zła?
Nie.
To jak się dzisiaj czujesz?
I want to read this.
Okej. Nairy, wiesz co? Myślę, że babcia by się bardzo ucieszyła, jakbyś powiedziała cześć babciu. Możesz powiedzieć cześć babciu? Nairy, możesz powiedzieć cześć babciu? Nairy, dlaczego jesteś taka? Słyszysz mnie?